W małej piekarni na końcu cynamonowej uliczki mieszkał piernikowy elf Kruszek. Nie był to zwyczajny elf. Jego włosy miały kolor złocistego miodu, policzki obsypane były cukrowym pudrem, a jego śmiech brzmiał jak dzwoneczki lukrowych sopelków. Kruszek był najlepszym elfim cukiernikiem w całym świętym warsztacie i słynął z tego, że potrafił wyczarować najwspanialsze świąteczne pierniki. Tego zimowego poranka Kruszek obudził się wcześniej niż zwykle. W powietrzu unosił się już zapach cynamonu, goździków i świeżo zmielonego imbiru. Na jego magicznym kalendarz świątecznych wypieków widniała data 9 grudnia, a to oznaczało tylko jedno. Nadszedł czas na rozpoczęcie pieczenia wielkich świątecznych pierników. Czas się zabrać do pracy, zawołał radośnie, zakładając swój ulubiony fartuszek w czerwono-zielone paski i czapkę posypaną brokatem. Jego mała piekarnia natychmiast ożyła. Drewniane łyżki zaczęły same się mieszać. Wałki do ciasta potoczyły się w stronę stolnicy, a foremki ustawiły się w równym rządku, czekając na swoją kolej. Kruszek właśnie miał zacząć przesiewać mąkę, gdy usłyszał ciche pukanie do drzwi. Ku jego zdziwieniu na progu stała mała dziewczynka o rudych warkoczach i zaczerwienionych od mrozu policzkach. Dzień dobry, powiedziała nieśmiało. Jestem Zuzia. Czy mógłby pan nauczyć mnie piec pierniki? Chciałabym zrobić niespodziankę dla mojej mamy, która jest chora i nie może w tym roku piec świątecznych ciasteczek. Kruszek poczuł, jak jego piernikowe serce topnieje z wzruszenia. Oczywiście, że cię nauczę. W końcu najlepsze pierniki powstają wtedy, gdy pieczemy je dla kogoś, kogo kochamy. I tak zaczęła się ich wspólna piernikowa przygoda. Kruszek wyciągnął z magicznej szafki swój sekretny przepis, zapisany złotymi literami na papierze pachnącym miodem. Pierwsza zasada pieczenia magicznych pierników, powiedział uroczyście, to odpowiednie składniki. Potrzebujemy nie tylko mąki, miodu i przypraw, ale też szczyptę radości, garść ciepłych wspomnień i całe mnóstwo miłości. Zuzia uważnie słuchała, gdy Kruszek tłumaczył jej, jak ważne jest każde stuknięcie łyżką o miskę, każdy obrót ciasta i każda gwiazdka odciśnięta w cieście. Z zachwytem obserwowała, jak jego zręczne palce formują najróżniejsze kształty. Złote gwiazdki, srebrne księżyce, puszyste choinki i wesołe aniołki.
A teraz najważniejsza część, oznajmił Kruszek, gdy pierwsze partie pierników były już gotowe do pieczenia. Każdy piernik, zanim trafi do pieca, musi dostać specjalne błogosławieństwo. Zamknij oczy i pomyśl o osobie, dla której pieczesz, o wszystkich radosnych chwilach, które razem spędziłyście. Zuzia zamknęła oczy i pomyślała o mamie. O tym, jak co roku razem dekorowały pierniki, jak śmiały się, gdy lukier kapał im na nosy, jak mama zawsze zostawiała dla niej do oblizania łyżkę z resztkami ciasta. Gdy otworzyła oczy, pierniki na blasze delikatnie świeciły złotym blaskiem. Doskonale! Klasnął w dłonie Kruszek. A teraz czas na magiczny piec. Piec w piekarni Kruszka nie był zwyczajnym piecem. Był to stary, żeliwny piec, który mrucząc wesoło sam regulował temperaturę i wiedział dokładnie, ile czasu potrzebuje każdy piernik, by stać się idealnie chrupiący z zewnątrz i miękki w środku. Podczas gdy pierwsza partia się piekła, wypełniając piekarnię cudownym aromatem, Kruszek uczył Zuzię przygotowywać lukier. Lukier to nie tylko słodka polewa, wyjaśniał. To magiczna farba, która może namalować uśmiech na twarzy każdego, kto zje pierniczka. Nagle piec zagwizdał wesoło, oznajmiając, że pierwsze pierniki są gotowe. Gdy Kruszek otworzył drzwiczki, stało się coś niezwykłego. Każdy piernik, wychodząc z pieca, zaczynał nucić cichutką kolędę. To dlatego, że włożyłaś w nie tyle miłości, wyjaśnił Kruszek, widząc zdumienie na twarzy Zuzi. Prawdziwie magiczne pierniki zawsze śpiewają, gdy są szczęśliwe. Przez następne godziny piekarnia tętniła życiem. Zuzia i Kruszek dekorowali pierniki kolorowym lukrem, który mieniły się wszystkimi barwami tęczy. Posypywali je magicznym cukrem, który błyszczał jak świeży śnieg w świetle księżyca. Każdy piernik był inny i wyjątkowy, ale wszystkie miały w sobie tę samą magię. Magię miłości, z jaką zostały upieczone. Gdy nadszedł wieczór, Kruszek pomógł Zuzi zapakować pierniki do specjalnego pudełka wyścielonego świąteczną bibułką. Pamiętaj, powiedział, wręczając jej pudełko. Te pierniki mają w sobie szczególną moc. Nie tylko smakują jak najsłodsze wspomnienia, ale też potrafią przynieść uśmiech nawet w najsmutniejsze dni.
Dziękuję, panie Kruszku, zawołała Zuzia, przytulając elfa. Czy mogę przyjść jutro znowu? Oczywiście, odpowiedział Kruszek z uśmiechem. Prawdziwa piernikowa magia nigdy się nie kończy. Gdy Zuzia wróciła do domu i podarowała mamie pudełko z piernikami, stało się coś niezwykłego. Każdy piernik, który mama brała do ręki, zaczynał nucić jej ulubioną kolędę, a z każdym kęsem jej policzki nabierały coraz więcej koloru. Zanim zjadła ostatniego pierniczka, czuła się już znacznie lepiej i miała siłę, by przytulić córeczkę i powiedzieć jej, jak bardzo jest z niej dumna. Od tego dnia Zuzia przychodziła do piekarni Kruszka każdego popołudnia. Razem piekli coraz więcej magicznych pierników dla samotnych sąsiadów, dla dzieci w szpitalu, dla wszystkich, którzy potrzebowali odrobiny świątecznej magii w swoim życiu. Z każdym upieczonym piernikiem Zuzia odkrywała, że najpiękniejsze prezenty to te, które dajemy prosto z serca. A Kruszek był najszczęśliwszym piernikowym elfem na świecie, bo znalazł nie tylko wspaniałą uczennicę, ale przede wszystkim przyjaciółkę, która rozumiała, że prawdziwa magia świąt kryje się nie w idealnym kształcie pierników czy w błyszczących dekoracjach, ale w radości dzielenia się z innymi. I tak kończy się nasza dzisiejsza opowieść. Ale gdziekolwiek poczujecie zapach świeżo upieczonych pierników i usłyszycie cichutką kolędę, wiedzcie, że to pewnie jeden z magicznych wypieków Kruszka i Zuzi, niosący ze sobą odrobinę świątecznej magii i miłości. Jeśli podobała Wam się dzisiejsza historia, zapraszam do pozostawienia łapki w górę oraz dołączenia do naszej świątecznej drużyny poprzez naciśnięcie przycisku subskrypcji i dzwoneczka. Kolejna bajka już jutro o 7 rano. Do zobaczenia w następnym zimowym okienku.